Cześć, z tej strony Jarek, zapraszam na kolejny odcinek magazynu J S T V. Dziś chciałbym Wam pokazać sprzęt, który dostałem do testów, mianowicie ten oto sprzęt. Zaraz go sobie rozpakujemy. Pozwolicie, że go rozpakuję. To jest tuner, to jest tuner Ariva Combo dwieście pięćdziesiąt od firmy Ferguson. W środku mamy czytnik kart Conax, wejście na karty C I i mamy jeszcze jeden port U S B. Mamy również przycisk włączania, wyłączania, joystick sterujący, menu, exit. Z tyłu yy, znajdziemy tak: zintegrowany przewód, a z tyłu znajdziemy tak: wejście antenowe do y, anteny naziemnej, wejście do anteny satelitarnej, złącze SCART, y, cyfrowe wejście dźwięku S P D I P, H D M I, LAN, R S dwieście trzydzieści dwa, który jest ten port jest nieaktywny, drugi kabel U S B, czy kabel, wejście U S B, to jest U S B wersji dwa zero, yy, analogowe wyjścia audio i włącznik, wyłącznik. Także tak to wygląda.
W zestawie mamy również taki oto pilot, to jest Ferguson R C U sześćset pięćdziesiąt. Ja ten sprzęt kupię, ja ten sprzęt mam z O L X-a, ale y, powinien zadziałać. Tu mamy dwie baterie już. No ja sobie później wymienię na, na inne. E, co tu mamy? Przyciski zmieniania e, kanału, przyciski zmiany głośności, tutaj całe menu, OK, przyciski takie do internetu, menu, cofanie, ulubione, program, informacja, telewizja, wyjście, S T B, tekst, audio, napisy, szukaj, przyciski takie do nagrywania oraz przyciski multimedialne. To tyle, jeśli chodzi o tę pierwszą część, druga już wkrótce, także w drugiej części opowiem o tym, jak ten tuner działa. Zapraszam i do zobaczenia.